Cześć, nazywam się Paulina i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, który ma na celu pomóc osobom chorym na zaburzenia odżywiania w najbliższych świętach. I wiem z doświadczenia, również mam zaburzenia, jak ciężkie mogą być właśnie takie wydarzenia jak święta czy jakieś celebrowanie urodzin. Dlatego sama po przemyśleniach, po moich doświadczeniach uznałam, że chciałabym podzielić się z Wami moimi właśnie radami, moimi myślami, które gdzieś tam zebrałam nad tym, aby pomóc Wam, by jak najlepiej wykorzystać ten czas świąteczny, żeby to nie było tylko stresowanie się, myślenie odnośnie tego, ile już zjadłem i jak się czuję, tylko też, żeby po prostu skorzystać z tych świąt w gronie rodzinnym i chociaż na chwilę zapomnieć o tych przykrych doświadczeniach, które gdzieś tam na co dzień z nami są. I to nie będą porady od dietetyczki, od psycholożki, od terapeutki, po prostu to będą porady od osoby, która również przez to przechodzi. I no ja na przykład w tym roku bardzo boję się świąt i tak no podchodzę do tego troszeczkę z dystansem, jakoś nie myślę o tych świętach za dużo, bo sama jestem trochę zdenerwowana i obawiam się, jak to w tym roku będzie. No tak naprawdę czy to będą jakieś porady takie, wiecie, bardzo takie wymagające wiedzy? Nie wiem, po prostu to będą takie porady z mojego doświadczenia i mam nadzieję, że filmik nie będzie zbyt długi, bo czuję, że mogę się troszeczkę rozgadać, ale będę tego pilnowała. Chcę się skupić tutaj na radach i osobach, które cierpią na kompulsywne objadanie się, na napady obżarstwa, mają problemy z nadmiernym spożywaniem zbyt dużej ilości jedzenia. Nie jest właśnie to filmik dla osób, które mają znowu problemy z niejedzeniem. Myślałam, czy taki filmik nagrać, ale zdecydowałam się, że skoro aktualnie moim problemem jest właśnie nadwyżka tego jedzenia, no to po prostu jakby chcę podzielić się tym, co jest teraz, a nie tym, co na przykład było, bo będzie mi też łatwiej o tym mówić, dlatego że jest to aktualne. I właśnie spisałam sobie tutaj w moim notatniku, to jest taka <laughs> moja mała ściąga, to, o czym chciałabym Wam powiedzieć i co chciałabym Wam przekazać. Chciałam tylko Wam powiedzieć, że pamiętajcie, że święta to nie tylko jedzenie, ale to jest też czas spędzania dobrego czasu w dobrym towarzystwie, To jest czas odpoczynku i nie siedzenia przy stole przez najbliższe 2 dni i po prostu wchłaniania w siebie tony jedzenia. Też trzeba troszeczkę odpocząć. Pierwsze śniadanie. Jak wiadomo, śniadanie to najważniejszy posiłek w ciągu dnia. Wielkanoc zaczynamy od wspólnego śniadanka. I tutaj zastanawiałam się nad tym, tak sama dla siebie, co jest lepsze. Zjeść wielkie, porządne śniadanie wielkanocne do syta i potem, no wiecie, jakby nie jeść na jedzenie, nasyci, w ogóle powinniśmy odpocząć, czy właśnie zjeść mniejsze to śniadanie, tak żeby móc skosztować resztę potraw. No bo tak jak czytałam różne takie porady, to wiecie, było coś w tym stylu, że jedzmy w małych ilościach, częściej, tak żebyśmy mogli wszystko spróbować, ale z drugiej strony tak sobie pomyślałam, że u nie każdego się to sprawdzi, bo w momencie, kiedy będziemy co chwilę sięgali po to jedzenie, no to może troszeczkę wymknąć się spod kontroli to. Więc pomyślałam sobie, że tak naprawdę śniadanie jest tutaj kluczowe, bo i to jest porada, słuchajcie, która nie sprawdzi się u każdego. Bo jeśli zjemy śniadanie porządne rano, tak, nie będziemy odmawiali sobie, że nie, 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 ja nie jem tutaj jajka, ja nie jem chleba, bo ja muszę zrobić sobie miejsce na później, no to to będzie tak, że wcale się tym śniadaniem nie najemy, za chwilę będziemy głodni i istnieje większe ryzyko, że później możemy zjeść trochę więcej niż zamierzaliśmy zjeść i na przykład może nas boleć brzuch. A w momencie, kiedy zjemy takie porządne śniadanie, nie będziemy sobie odmawiali, tak, zjemy wszystko, co na przykład mama, ciocia nam podały, będzie nam smakowało, będziemy z siebie dumni, no to nie będziemy od razu się rzucali tak na kolejne rzeczy, które znajdą się za chwilę na stole, jak będziemy szli do obiadu. Więc wydaje mi się, że powinniśmy po prostu przeanalizować i jakby posłuchać siebie, co bardziej by było korzystniejsze dla mnie. Zjedzenie wielkiego, porządnego śniadania, tak, i potem chwilka, kilkugodzinna odpoczynku, żeby no nie tak, wiecie, że napchaliśmy się do syta i potem zaraz zjemy, bo święta trwają aż 2 dni, tak, a napad bardzo często może być krótki, ale, że tak powiem, intensywny. Czy na przykład właśnie zjeść mniejsze to śniadanie i po prostu, wiecie, potem jeść takie małe porcje przez cały czas. I wydaje mi się, że to jest po prostu kwestia indywidualna, powinniśmy posłuchać swojego organizmu, bo to nie mamy tego na co dzień, tak? To są święta, jedzenie jest dostępne dla nas tak naprawdę przez cały czas, jak siedzimy przy tym stole.
I zaczyna się już właśnie od tego śniadania. No ja osobiście powiem Wam, że nie wiem, co bardziej by mi pomogło, ale sama chcę się w tym roku przyłożyć do tej Wielkanocy, przyłożyć do mojego dobrego samopoczucia w te 2 dni. I chciałabym właśnie zjeść to śniadanie bez takich wyrzutów sumienia, żeby nie specjalnie sobie odcinać, tak, że nie zjem na przykład żurków, żeby potem było miejsce na coś innego, tylko po prostu zjeść tak jak wszyscy i potem odpocząć, bo nie czuję głodu, więc nie mam takiej potrzeby, żeby jakoś za bardzo jeść. Także podsumowując, po prostu wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo ważna i kluczowa opcja już na samym początku, wiecie, żeby pomyśleć nad tym, czy ja potrzebuję zjeść większe śniadanie i potem nie będę miała takiego pragnienia jeszcze, jeszcze, jeszcze w siebie włożenia czegoś, bo tego nie skosztowałem, czy właśnie spróbowania, no powiedzmy, rozdzielenia sobie tego śniadania, tak, że troszeczkę teraz, troszeczkę później. To wydaje mi się, że jest kwestią indywidualną, ale naprawdę może być ważnym krokiem na to, jak potem potoczą się nasze święta. Moja kolejna rada właśnie wiąże się z tym, co przed chwilą powiedziałam, żeby jeść mniejsze, ale częstsze porcje. I to bardzo często się pojawia nie tylko w poradach, jak przetrwać święta, ale też ogólnie na co dzień, jak gdzieś tam czytamy, jak dbać o nasze zdrowe odżywianie, jak tam się odchudzać, no to właśnie jest, że jeść mniej, a częściej. To też nie u każdego się sprawdzi, bo ja na przykład jestem zwolenniczką jedzenia większych porcji, a rzadziej niż tak co chwilę podjadania. Ale wydaje mi się, że właśnie taki okres, gdzie siedzimy sobie cały dzień przy tym stole zazwyczaj i to jedzenie jest tak naprawdę na wyciągnięcie ręki, to nie ma sensu, wiecie, nakładania sobie ogromnego talerza jedzenia, tylko po prostu jeść w mniejszych porcjach. I co jest najważniejsze dla osób, które właśnie mają skłonności do zbyt dużej ilości jedzenia przyjmowanego, albo na przykład, które wiedzą, że no niezbyt dobrze się to skończy, jeśli sięgniemy po ten kawałek ciasta, bo to się nie skończy na jednym, tylko na iluś tam. Domyślam się, co przed chwilą na pewno <laughs> mogliście sobie pomyśleć, jak o tym powiedziałam, że no tak, jak będę jeść małe, częste porcje, będę ciągle sięgać, podjadać, to koniec końców tak się skończy, że będzie mnie bardzo bolał brzuch, będę się źle czuła i skończy się na tym, że gdzieś w samotności w ogóle zjem na przykład całą miskę sałatki. Dlatego też tutaj się zastanawiałam, czy to jest akurat takie trafne do osób, które no, mają problem właśnie z tym jakby zaprzestaniem spożywania posiłku. I tak sobie pomyślałam, że w sumie to nie, że da się to ogarnąć.
A to właśnie dlatego, że jesteśmy wśród ludzi. No nie oszukujmy się, ale kto z nas, ktoś, kto cierpi właśnie na zaburzenia odżywiania, ma napady wśród ludzi, przy znajomych, przy rodzinie. No nie wiem, może się znajdą takie osoby, ale to takie pojedyncze jednostki. Napady występują w samotności, zazwyczaj jesteśmy zamknięci gdzieś w kuchni, w pokoju, nikt nas nie widzi, jest zupełna cisza, jesteśmy tylko my, nasze myśli i jedzenie. No więc w momencie, kiedy jesteśmy wśród ludzi, jest tych ludzi naprawdę pełno, każdy jest zajęty, tak powiedzmy, sobą, no nikt nie zwraca uwagi na to, ile jesz, ale jednak w głowie na pewno rodzi się taki instynkt, że no nie zrobię tak wśród ludzi, tak? No nie wiem, przynajmniej ja mam takie myśli, że ja bym w życiu nie potrafiła, nie wiem. Zawsze jak jestem wśród ludzi, to gdzieś te napady, nawet jak się kołkują, to wiecie, to one i tak ze mnie nie <laughs> wyskakują, że tak powiem, bo jest ta bariera, że jestem wśród ludzi. I więc wiecie, więc nawet jeśli zaraz w głowie się pojawi, że no nie, ja tak nie wytrzymam, to może właśnie wytrzymasz, dlatego że jesteś wśród innych. I drugą ważną rzeczą jest to, że w momencie, kiedy będziesz jadł ten posiłek, to staraj się jeść go bardzo powoli. Skup się na tym posiłku, a żebyś jakby poczuł, że ty jesz, że ty w tej chwili jesz. Po prostu wiecie, bo w momencie, kiedy będziecie jeść nawet tą małą porcję sałatki, ale bardzo szybko i nie będziecie zwracać na nią uwagi, będziecie po prostu, nie wiem, gadać z kuzynką, która siedzi obok, to ten organizm, ten jakby, wiecie, no on nie będzie jakby tak za bardzo wiedział, że no, czy już się najadł, czy nie, bo wy nawet nie będziecie myśleć nad tym, że jecie, tak? Więc wiecie, no jakby i tak nigdzie się nie śpieszycie, więc po prostu weźcie sobie ten kawałek ciasta i delektujcie się nim. Możecie nawet, nie wiem, wziąć ten kawałek i jeść go przez pół godziny. Wydaje mi się, że to jest naprawdę już lepsza opcja niż zjedzenie kawałka ciasta w 2 sekundy. Przynajmniej moje jest takie odczucie. I trzecia porada, właśnie jak już przyszłam do tego ciasta, to dzielenie sobie jedzenia na jakieś mniejsze kawałki. Jeśli na przykład jesteście osobą, która uwielbia jeść ciasta i musicie spróbować każdego ciasta, jakie przygotowała mama, babcia, ciocia, a jest ich sporo i być może są to bardzo duże kawałki, to podzielcie sobie te kawałki na jeszcze mniejszy kawałek. I na przykład jeśli zjedlibyście 4 kawałki ciasta, to zjecie 2 kawałki ciasta, bo będziecie mieli te ciasta podzielone. Zjecie wszystkie? Zjecie wszystkie. I co jest też takie tutaj na przykład ważne, bo ja akurat jestem osobą, która bardzo uwielbia ciasta i też Też mam problem czasami z ciastami. To to, żeby po tym zjedzonym kawałku chwilę odczekać. Ja wiem, że to jest tak, że jak już się zje jedno, to potem od razu chce się drugie, trzecie, czwarte. Ale tak naprawdę każdy ten kawałek smakuje dokładnie tak samo. I w momencie, jeśli wy zjecie w ciągu 3 minut 4 kawałki tego samego ciasta, czy ten smak się zmieni? No moim zdaniem on się pogorszy, bo wasze kubki smakowe będą przyzwyczajone już do tego smaku. Już nie będziecie czuli takiej przyjemności z jedzenia, z delektowania się, tak jak to było przy pierwszym kawałku. Przy tym czwartym kawałku zazwyczaj będziecie czuli już takie, nie wiem, przyzwyczajenie, już nawet może nie będzie Wam smakowało. Więc moim zdaniem nie ma sensu, wiem, że to jest bardzo ciężkie i ja sama będę w tym roku się tego pilnowała, nie ma sensu jedzenia, nie wiem, trzeciej, czwartej porcji czegoś, co przed chwilą się jadło. Warto zjeść jeden na przykład kawałek, jedną porcję i odczekać tą, nie wiem, pół godziny, godzinę, a może później stwierdzicie, że nawet już nie macie ochoty. Jeszcze takie dwie porady odnośnie jedzenia, bo dodałam też kilka w sumie takich oczywistych, które nie są związane z samym spożywaniem posiłku, ale też chciałabym wspomnieć o tym, że może to być przydatne, żeby jakby na pierwszy ogień nie rzucać się na jedzenie, które macie na co dzień. Bo w święta bardzo często są posiłki, dania, których nie ma na co dzień, nie robimy ich tak, one są takie odświętne, więc są takie specjalne. I wtedy to jest miłe, kiedy jemy, próbujemy rzeczy, które lubimy, a no na co dzień ich jednak nie ma. Ale jeśli na tym stole są dania, które no, bardzo często jecie, no pamiętacie ich smak, jesteście do nich przyzwyczajeni, no to moim zdaniem nie ma sensu, wiecie, skupianie się tak bardzo na nich, chyba że faktycznie jesteście głodni, macie strasznie na to ochotę, ale tak to może popróbujcie coś, czego nie macie na co dzień, niż właśnie zapychania się tym, co jest tak na porządku dziennym, bo to też inaczej smakuje takie odświętne dania niż to, co jecie każdego dnia. I też starajcie się, aby nie mieszać tych smaków. Zawsze jak zjecie jakąś sałatkę czy jakieś jajko, to napijcie się wody, napijcie się herbaty, tak żeby jakby zapomnieć o tym smaku, bo w momencie, kiedy zaraz po jakiejś sałatce weźmiecie coś na słodko, te smaki się pomieszają i raz, że nie będzie to jakoś dobrze smakowało, dwa, przynajmniej w moim przypadku nie będzie się to jakoś dobrze kojarzyło, jeśli te smaki będą pomieszane, bo w momencie, kiedy są napady, no to też mamy skłonność do tego, że jednak te smaki są bardzo pomieszane. I trzy, że po prostu jakby, wiecie, na dłużej zachowacie, nie wiem, ten smak, tą przyjemność tego jedzenia, niż jak pomieszacie wszystko i zapomnicie o tym, co przed chwilą jedliście. To były właśnie takie moje przemyślenia, porady odnośnie samego jedzenia. Mogą być trochę kontrowersyjne, nie każdy może się z nimi zgadzać, no jakby wiecie, no ja nie jestem jakimś certyfikowanym dietetykiem, to są po prostu moje przemyślenia, moje doświadczenie w jedzeniu podczas świąt i wiecie, tak na co dzień. Ale mam nadzieję, że gdzieś tam ktoś, kto ogląda właśnie ten filmik właśnie w celu, no nie wiem, szukania pomocy, że może jednak jakaś porada wpadła Wam gdzieś do głowy, może przemyślicie to i zaczerpniecie z tego pomysł, że no może faktycznie i ja w tym roku tak spróbuję. Odnośnie jeszcze takich porad samych odnośnie świąt i samopoczucia, jak po prostu przetrwać te święta, tak, w tym natłoku tego jedzenia, bo to, wiecie, nie chodzi o to, że mamy nic nie jeść albo że mamy zjeść cały stół, tylko po prostu cieszyć się chwilą, cieszyć się tymi smakami, cieszyć się spędzania czasu, tak, z rodziną. Pamiętajcie o tym po prostu, żeby pić dużo płynów, a zwłaszcza wody. Pamiętajcie o tym, żeby chwilę odpocząć, nie musicie siedzieć cały czas przy stole i patrzeć na to jedzenie. Wyjdźcie na spacer, jeśli macie taką możliwość, nie wiem, pójdźcie pogadać z młodszym kuzynostwem, nawet usiądźcie gdzieś na kanapę z dala od tego jedzenia, tak po prostu, żeby na chwilkę odpocząć. Przede wszystkim nie patrzcie na inne osoby, bo takie święta, urodziny jest to czas, gdzie siedzimy wszyscy razem, no i wszyscy jedzą, tak? Więc no, skoro wszyscy jedzą, skoro oni też tak dużo jedzą, to dlaczego ja nie miałabym tyle na przykład zjeść? No przecież oni też tak jedzą, tak? No jakby nie patrzcie na te osoby, bo nie musimy robić tak jak inni, tak? Więc to, że inni jedzą, nie oznacza, że jakby my też mamy to pozwolenie na ten jakby napad, tak? Bo to... No nie, no po prostu dbajmy raczej o to, co my czujemy, tak? Tutaj w naszym umyśle, jak się czuje nasze ciało, to jest najważniejsze. I to wszystko tak naprawdę. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję, że mnie wysłuchaliście i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!